Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT. Ostatni filmik z serwera testowego 1.5.1, tym razem mapa Charków. Sporo zmian przeszła. Ja osobiście tej mapy nienawidziłem, dla mnie była po prostu niegrywalna. Czy może była grywalna, ale nie w takim stopniu, jakbym chciał. A teraz jakie zmiany zaszły, możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie i tych zmian jest sporo. Przelecimy się po mapce dzisiaj tak na szybko. Jestem tutaj z kolegami z Rosji. <laughs> Się dostałem do treningu właśnie razem z ludźmi z serwera RU. To się udało bardzo mili, sympatycznie. Nas mi pokazali jedną rzecz, którą ja wam też na koniec pokażę. Taki smaczek, że zawsze jest miejsce na mapce, które może posłużyć za fajną dozę radości i rozrywki. Ale to na samym końcu. Jak widzicie, mapka zmieniła się diametralnie. Mamy teraz ogromną przestrzeń, powiedzmy quasi zieloną, białą, bo to jest oczywiście zima, i część z miastem, która znajduje się oczywiście w tamtym miejscu, mniej więcej na wprost, jak teraz patrzę. Przelecimy się najpierw na początek po tym otwartym terenie. Jest to dosyć duże. Oczywiście jak macie tutaj mapkę na dole i też macie położenie baz. Widzicie centralnie wzdłuż linii 5-6 i tam właśnie się wspomniane bazy znajdują. Od strony bazy zielonej, czyli od południowej, mamy tutaj oczywiście troszeczkę miejsca do jazdy. Oczywiście mamy też takie powiedzmy zagłębienia, w których można się schować, podjeżdżając tak sniki do bazy przeciwnika. Mamy też jedną górkę, gdzie mogą się schować na przykład TD-ki, które będą bronić tej flanki i oczywiście mamy też kilka krzaków, które mogą posłużyć za dobry kamu dla tych TD-ków, więc mamy gdzie bronić naszej bazy. Dalej na środku mamy kolejne wzniesienie, które ma też kilka zagłębień, dzięki czemu będziemy mogli się lepiej chować podczas podjazdu w te miejsca. No i kolejne miejsca też oczywiście delikatnie zróżnicowanie terenu, jeśli chodzi o wzniesienie i o obniżanie się terenku, ale jest na tyle w miarę równo, że można tutaj spokojnie przejechać i nie ma, że tak powiem, jakichś dużych przewag dla jednej i dla drugiej strony. Oczywiście symetrycznie, powiedzmy kolokwialnie, też i z tej strony mamy wzniesienie, na którym mogą się schować deki. Nawet chyba taka sama budowla, z tego co widzę, została tu zastosowana. Też mamy dwa krzaczki i też te deki mogą tutaj bronić swojej flanki i bazy, która znajduje się kawałek dalej, bo w tym miejscu. Obie bazy znajdują się też na otwartym terenie, więc będzie ciężko, żeby je chronić. Mamy tutaj oczywiście taką mułdę, zobaczcie na przykład na przykładzie bazy północnej, czyli w tym momencie czerwonej, gdzie gracze mogą się za nią delikatnie schować przed ostrzałem przykładowo z tej uliczki. A jak jest w przypadku bazy zielonej, bo tam nie zobaczyłem.
Aż jestem ciekawy, tu oczywiście macie taki duży połać terenu na środku, zobaczcie, troszeczkę takimi studziankami zajeżdża i bardzo fajny, powiedzmy, rów, taki wał, który możecie sobie przejechać, schować się i spróbować przebić się przez środek właśnie. Ten wał idzie, ten rów powiedzmy idzie cały, te zasieki idą przez całą długość mapy tak naprawdę, od jednej bazy do drugiej. To jest ciekawa sprawa. Możecie sobie po prostu przejechać z jednej bazy do drugiej i tam się schować. Oczywiście tu też jest muda, to samo zastosowanie, żeby schować się przed ostrzałem z drugiej strony, czyli powiedzmy mapa jest dosyć symetryczna, co może nie zawsze być super mega featurem. Oczywiście na środku muszą być jakieś wraki, studzianki, dzień dobry, więc tutaj sporo jest zapożyczeń z innych map, z tego co widzę. W ogóle sama mapa, zobaczcie jak to wygląda, to jest po prostu odbity Ruinberg, tak chyba to się mapa nazywała, ale głowy nie dam. Bardzo możliwe, że to właśnie to jest odbity lustrzanie mapka miejska, którą często się tam tłuczemy. To nie jest Ensk, to jest chyba Ruinberg z tego co kojarzę. I właśnie zobaczcie, że normalnie na tamtej mapie miasto było po lewej stronie, a otwarty teren po prawej. Tu mamy odwrotnie, więc no kolejne zapożyczenie z innej mapy. Dobra, wbijamy się teraz do miasta. Miasto, z tego co mówił deweloper, starali się zachować oryginalną budowlę zarówno Charkowa, które oczywiście jest normalnym, prawdziwym miastem, na którym się wzorowali, jak i tym, co było wcześniej. I faktycznie czuć ten Charkow poprzedni i co mi się podoba, został on trochę powiększony, więc wreszcie przykładowo Artka będzie miała troszeczkę wytchnienia, bo nie będzie to taką, to nie są takie wąskie uliczki, jakie były wcześniej. Mamy tutaj większe przejazdy, dużo szersze przejazdy, dzięki czemu można łatwiej trafić przeciwnika właśnie grając SPG. Dodatkowo też oczywiście inne pojazdy się lepiej odnajdą. Jak widzimy, teren, gdzie był wcześniej po prostu taki zawalony jakimiś gruzami, teraz troszeczkę wygląda inaczej. Ten główny plac, który był centrum, sercem tej mapy, został troszeczkę zepchnięty na dalszy plan, jest po prostu częściowo odcięty tak naprawdę i tak to mniej więcej wygląda i myślę, że to jest dla mnie fajne rozwiązanie, że chłopaki to mogą sobie przejechać i tłuc się właśnie w tym miejscu bez konieczności jakiegoś objeżdżania i kombinowania. To jest wystarczająco miejsca, żeby chować się za gruzami i ostrzeliwać pojazdy przeciwnika. W mieście mamy też oczywiście główną drogę, która prowadzi takim lekkim zakolem, oddzielając jedną część budynków od drugich. Oczywiście mamy wszędzie zjazd na ten słynny plac w Charkowie, którym możemy tutaj się przemieścić. Mamy w sumie tych wjazdów 4, z tego co widzę. Raz, dwa, trzy, tak, cztery, dwa skrajnie duże i dwa takie mniejsze, które służą nam za wjazd pod takimi zadaszeniami, takimi tunelami między budynkami, co oczywiście było też na starej mapie. Mniejsza część zabudowania, jak widzimy, zostało zachowane mniej więcej to, co znamy z poprzedniej mapy, czyli ten placyk, w którym się często czołgi tłukły wcześniej. Tu był przejazd, jeśli nie wiem, czy pamiętacie, tu był taki wjazd z tej strony, żeby tam można było przejechać dalej na to właśnie powiedzmy zielone. Teraz to zablokowali, mamy inny placyk i mamy też oczywiście tutaj miejsce kolejnych spotkań się ciężkich, głównie czołgów, prawdopodobnie tu będą się tłuc właśnie czołgi ciężkie i jakieś może ewentualnie mocniej opancerzone medy, no i oczywiście też mobilne TDK, które mogą tutaj gdzieś się szybko flankę pozmieniać. Jest kilka wjazdów i wyjazdów z tych blokowisk, mówiąc kolokwialnie, zawsze coś tu się znajdzie, jakieś miejsce, gdzie można sobie tą flankę zmienić. Oczywiście są drogi zablokowane różnymi barykadami, które oczywiście można ominąć. Raczej te barykady nie są zniszczalne, nie próbowałem ich niszczyć, ale wątpię, żeby były niszczalne, więc znaczy, że to już jest na stałe. Wybaczcie, jeśli teraz psa słyszycie w tle, ale sąsiad sobie wyszedł ze swoją suczką na spacer i ona dosyć głośna jest. Dalej mamy kolejne place, co ciekawe, mamy też sporo przestrzałów znanych z innych miejskich map, więc macie takie dziureczki, gdzie możecie sobie spokojnie walić do przeciwników, którzy będą sobie przyjeżdżać z drugiej strony, więc to jest dosyć ciekawy feature. Oczywiście symetrycznie z drugiej strony. I kolejna część tego miasta, też raczej kojarząca się z poprzednią mapą, jak widzimy, jest w tym miejscu troszeczkę miejsca, żeby się, w tym miejscu troszeczkę miejsca, na tym obszarze troszeczkę miejsca, żeby się pochować i pobawić się w tak zwane peekaboo, czyli wychylamy się, walimy i chowamy się. Bardzo dobrą kwestią jest to, że miasto jest w miarę osłonięte od tej części zielonej, czyli tak łatwo tym czołgom nie będzie nam tutaj strzelać do nas. Oczywiście jeśli się sobie wyjedziemy na wprost tą drogą albo tą drogą tuż przy granicy, no to wiadomo, kilka bułek zbierzemy, ale jak już się schowamy pomiędzy tymi budynkami, to raczej tak łatwo pestek nie będziemy zbierać, zwłaszcza że też tam trzeba trochę pokombinować, żeby ten przestrzał mieć. No i oczywiście pamiętajmy, że jak czołg strzeli ze środka bez żadnej osłony kamuflażowej, to oczywiście się od razu zaświeci i bardzo możliwe, że szybko zejdzie pod naporem kolegów, którzy są już w mieście ustawieni wcześniej. Więc tutaj będzie trzeba trochę pokombinować, żeby ta gra była taka, jakbyśmy chcieli i żeby szybko do garażu nie wrócić. Ogólnie, moim zdaniem, powiem Wam szczerze, te zmiany są dla mnie na plus. Mapa jest większa, mapa jest szersza, mapa jest bardziej przestronna, więcej pojazdów może na niej odgrywać swoje role, głównie SPG, co wcześniej było praktycznie niegrywalne, jeśli chodzi o Charkow, ale wiadomo, kto gra artami, same nuby, prawda? Pamiętajcie. Znaczy na przykład ja. <laughs> Ja się na przykład bardzo osobiście źle czułem na tej mapie. Zresztą nie tylko SPG, także jakimiś TDK-ami czy innymi czołgami średnimi. No źle mi się tam grało, to była taka mapa typowa pod czołgi ciężkie. Dlatego też teraz te zmiany moim zdaniem są bardzo, bardzo fajne i Charkow wreszcie może zyskać drugą młodość tak naprawdę i naprawdę może być jedną z fajniejszych map, na których będą się odgrywały różne pojedynki. To jakieś fajne jakieś szklarnie, jakieś tutaj sklepy biologiczne, bardzo fajne. Ogólnie oczywiście ja tu jeszcze sugeruję troszeczkę pozmieniać, żeby nie było tak mocno symetrycznie, takie mocne odbicie lustrzanek. Widzimy na przykład te górki, tam jest jedna górka I tam jest górka, gdzie była druga górka? Tam jest druga górka, tak, to jest jedna, a tam jest druga. I mniej więcej są takie same, podejrzewam, budowle na tych górkach, tak, tego się jeszcze upewnię na koniec. Zobaczmy, tu jest taka lekko rozwalony budynek. I podejrzewam, że z drugiej strony jest taki sam, z tego co kojarzę, więc no nawet powiedzmy napis jest identyczny, więc mam nadzieję, że trochę jeszcze to pozmieniają, żeby chociaż troszeczkę się te budynki dokładnie, chociaż żeby troszeczkę się te budynki różniły od siebie. No i oczywiście jestem ciekawy zastosowania tego okopu. Tego okopu, czy tak łatwo będzie, bo tu zobaczcie, możecie sobie po prostu wjechać ze swojej bazy, przejechać tym okopem i wjechać praktycznie do bazy przeciwnika, więc to jest dosyć ciekawa sprawa. I jestem właśnie ciekawy, jak będzie ten okop wykorzystywany przez lepszych graczy, którzy tą mapę szybko poznają. Oczywiście macie tutaj też wyjazd tego okopu na środek, gdzie też studzienkami troszeczkę wali, nie, to enskiem, nie enskiem, tylko przepraszam, tylko pilznem. Tam macie takie hałdy gruzu, hałdy węgla, tutaj macie takie po prostu góreczki na środku, gdzie można się pochować. Pilzno mi to dosyć mocno przypomina. No i widzimy, bardzo mocno się wzorowali na innych mapach twórcy tego Charkowa. Chyba nie mieli pomysłu, co z nim zrobić. I może to jest właśnie rozwiązanie, po prostu to jest rozwiązanie, żeby wziąć to, co jest najlepsze z innych map i rzucić na jedną mapę i stworzyć taką arenę, która będzie i do wszystkiego, i do niczego. A wiadomo, jeśli ktoś jest do wszystkiego i do niczego, to jest do... No, ale mam nadzieję, że akurat ta mapka przypadnie do gustu graczom. Co ciekawe, nie ma nic ciekawego... Co ciekawe, nie ma nic ciekawego. Co ciekawe, nie ma nic interesującego naokoło. Widoki są nudne. Są ładne, ale są nudne. Zawsze tam były jakieś pożary, nie pożary, to oczywiście płonie to miasto. Tak to weźmy sobie pauzę, włączmy. Tu się nic nie dzieje niestety, więc to mnie zawiodło. Mapka jest, widać, jest duża, ale raczej szału nie ma. Dobra, tyle z mojej strony. Zapraszam Was na kolejne odcinki, już chyba teraz tym razem z randomków. A na razie kończymy. Do zobaczenia. Cześć.